Oryginalna pompa od terenówki. No nie robi tylko sto dziewiętnaście koni max. Żeby zamontować tamtą, jak mówię, jeden pierścień musi być, bo w tamtej pompie jest dotąd. Musisz tą różnicę wyrównać i tamta pompa normalnie wchodzi tak jak ta. Żeby w tej zwiększyć dawkę, odkręcasz tą płytkę. Pod nią w środku są dwie śrubki na rotorze. Na kluczyk pięć ósmych chyba, nie jestem pewny, teraz jest no kluczyk w rozmiarze ósemki, tylko musi być calowy. Nasz dwunastokątny i odkręcasz śrubki i po prostu w środku jest blaszka, która taki ma kształt narysowany jak pogłaśnianie przykładowo głosów czymś czy coś takiego. I w, w tym kształcie jest taki otworek, no i tą blaszkę trzeba przesunąć i ona reguluje, ile się otwierają tłoczki. Tam więcej przykładowo w tym pompie nie dasz, tylko tyle co ci się tłoczki otworzą, bo dalej po prostu średnica tłoczka jest za mała i to wszystko, nie? Jak mówię o tej pompie od renówki, te śrubki są na klucz pięć szesnastych, najlepiej gwiazdkowy, no kluczyk oczkowy najlepiej by było kupić, bo przez okienko, żeby to odkręcić. Tak jak teraz są, kurczę, odkręciłem. E, tutaj miałem to odkręcone już wcześniej, żeby to wam pokazać, jak to zwiększyć dawkę. Tak jak mówiłem, że jest coś takiego w kształcie po większego, no jakby pogłaśniania. Tutaj widzimy, że jest mniejsza szczelina, większa szczelina. Te tłoczki się schodzą. A żeby nabrało więcej paliwa, musi być od, odkręcone, czyli tak jak teraz przykręcamy blaszkę do góry, zwiększamy dawkę na maksa. Tutaj jest zresztą jest linia zaznaczona. Gdzie to jest? Tu jest linia zaznaczona, tak jak teraz jest oryginalna dawka mniej więcej na środku. Tutaj. Kurczę, nastaw się. Jest oryginalny atak na środku. Możemy sobie to przestawić na maksa, zwiększyć i zobaczyć, co się będzie działo. Po prostu nic tam się nie stanie, bo po prostu tylko tłoczki dalej się otworzą. Tak jak mówiłem, w pompie tej nie da się zwiększyć dawki za bardzo, bo to jest tylko ograniczone średnicą tłoczka. I tu jak widać, ja przekręcę, to się szczelina powinna zmniejszyć. Przekręć. Widzimy, tu się zmniejsza po prostu w środku szczelina i, i to wszystko. Tutaj się cofnie, to tam dużej różnicy w, w sumie nie robi. Ale zawsze troszkę tam parę koni więcej będzie. Dokręcamy śrubki tak jak były oryginalnie. No i to wszystko. Tu widzimy, mamy o, jak jest to wycięcie. Widzimy tutaj jest regulacja w jedną, w drugą stronę. Jest na środku. Maksymalna dawka, minimalna dawka. No i dokręcamy śrubki, no i to wszystko, no. Parę koni przybędzie. A to już jak mamy starą, to zobaczymy, jak to się rozbiera. Wyciągamy to. Wyrzucamy naszą rolkę. I jak widzimy, tam jest nasz tłoczek. Nie wiem, czy wypadnie, czy nie. Pompa leżała trochę. To nie moja, od takiego dziadka dostałem.
Takiego dziadka dostałem. O, jest chyba zapieczone, to nie będzie chciało wyjść. <laughs> Pompa jest bardzo prosto skonstruowana normalnie. Jak budowa cepa, po prostu wypychamy dwa tłoczki, pyk. Wybacz. Wychodzą dwa tłoczki i to wszystko. No. Roleczka chodzi po, po, po bieżni, no i to jest cała budowa pompy. Normalnie magia, jak to mówią. Podejrzewam, że jakby tutaj to rozpiłował, to by tam jeszcze z, jeszcze z parę centymetrów sześciennych z niej wydłubał. Pompa nawet w nie najgorszym stanie jeszcze, bo widać, że powietrze wypycha mi tłoczek, jak wcisnąłem drugi, to jeszcze by trochę pochodziła. Dziadek na złom wyrzucił, no to se wziąłem na części popatrzeć, jak to wygląda w środku, no i coś się zawsze można nauczyć. Tutaj mamy pompkę zasilającą w środku, to wygląda jak pompa od beczkowozu, są takie płytki, one zasuwają po bieżni, też jest bieżnia taka jajowata, jak to się mówi. No i tyle, to żeby nawet wyjąć z ciągnika, rozebrać to, to, to można wystarczy odkręcić okienko, jak tu widzimy, tu jest klin szeroki, no ale to wszystko można ustawić, można sobie w domu nawet rozebrać, żeby uszczelniacz wymienić tutaj o-ring, jakby w razie komuś ciekło, nie trzeba nawet tego całkiem wyciągać, tylko kawałeczek. I wszystko da się zrobić, nie trzeba wydawać dużej kasy, panowie. Pozdrawiam wszystkich, nara.